Witam was bardzo serdecznie z tej strony Zambrro i przede mną stoi siedziba.
ArAregor.
Dobra, kontynuujemy Dead Island.
Jest. Zostaw szyby.
Nie, fajnie się rozbijają. <laughs>
Hajs, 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 hajs. Klapki. Magnes.
Teraz jest lajcik w tym hotelu, później będzie trochę trudniej.
It can't hurt to take a look.
Zombie. Odejdź stąd.
Tu będzie dużo alkoholu.
Nie ma.
<laughs> Nie ma już nic. Ja...
Aż się, aż się napiję. <gasps> Maczetę mi to schowało.
Kto tak...
Poczekaj. Czekaj.
Ktoś krzyczy pomocy, a w dupie. Ja, ja muszę lucić.
Ja muszę ekwipunek zmienić.
Mhm.
Maczeta. Yy... Zamiast tego. Dobra, lecimy. Gotowy?
Nie.
No to. Co, że się pchasz, nie?
I'm right here! Good on, good on you. You made it this far. Unfortunately, this is as far as you go. Security system has locked the doors.
A czemu nie?
I can still help you get through to the parking lot. But first you gotta promise me something. My partner Ken was trying to make his way here when he ran into a mob of those...
No.
those things. If you find Ken, I'll tell you how to get to the parking garage, right?
Mm, ma, co mam zrobić, Zambrro?
Nie wiem. Chodź tu.
O. Jaka cisza. Co to było?
Suń dupę. Lecimy! Ojebany! Prawie mu się udało.
Ale co?
Z ciemności wyskoczyć i mnie zabić. To jest zbir! Czy on leży? Ej, weź mi pomóż z nim!
Z kim?
Z tym kurwa ciotą. Dobra.
Dobra, nie żyję.
No teraz. Ej, to jest... Oj, dużo, tu jest dużo lucenia, ci powiem.
Kurdeł.
Tyż, nie ma.
O, co to?
Mam pytanie, gdzie jest te lucenie?
Gdzie ja poszłem?
I don't know.
O kurwa, nie podoba mi się to, jestem w chłodni.
Oryginalny szampon. Brzmi ciekawie.
Szampan?
Szampon.
A nie sz... O kurwa. Ej, Archie!
No.
Pozwoliłbyś?
Słucham.
<laughs> Chodź tu.
Co?
Nie lubię tego miejsca, chodź tu.
Co tu jest?
Chłodnia!
Czemu ja mam alkohol w ręku?
To było tak, tak creepy. Kurwa, zdychaj!
Czekaj, czekaj. On się wkurzy. Dowód. U.
Powiem, że ten motyw jest tak słaby, że mój kastet jest mocniejszy.
<laughs> Bywa.
Ej, my dobrze idziemy czy źle? Bo bym wolał, żebyśmy myśleli.
Idziemy dobrze.
No to niedobrze.
Dobrze idziemy.
Kurwa, no to dla mnie niedobrze, bo stracę lund.
Ale wszystkie drogi prowadzą tam. Pomóż mi. Pomóż mi. Co ty zrobiłeś?
Mam pochodnie.
Aha. Fuck. Odejdź. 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 Kuźwa, no. Znowu. Oh.
Kurde, nie zdążyłem.
siedemset tym razem straciłem. Za chwilę sam hajs wydam na życie.
Fajnie.
No!
Ej, jak ja mam z nim walczyć? No kurde.
Tego nie wiem.
Nie mogę go podpalić.
Biegnij przed siebie.
A! Dobra, dobra.
Jest batona.
Chyba padnie. Chyba padnie. O kurwa, nie. Dobra, padł. Nie żebym narzekał, ale ja tu w ogóle broni nie mam.
Co?
W ogóle już broni nie mam. Oprócz tej mojej pochodni.
No, no mi się już też kończy. Dobra, to chodźmy do celu. Tędyk.
Tu jeszcze sprawdzam, czy coś nie leży.
Zambrro. Chodź.
Co się dzieje?
Czerwono.
Co czerwono?
No czerwono.
Ale jak czerwono?
No pokój.
O! Ej, tu ominąłeś coś, stary.
Bo takie światło są. Ja nic nie umijam.
Ta? A co to kurwa jest?
A co ty robisz?
Klepie się z zombiakami, które ominąłeś.
Nic nie ominąłem.
Przecież widzę.
Łamliwy kij, nie chcę.
Ja zaraz chyba podniosę, bo kurwa, zaraz nie będę miał czym się bić.
Dobra, ja mam jeszcze trochę tego. Zambrro.
Co?
Help me.
Znowu?
No.
Jezu, jaki ten kastet jest umny. Brutal. Ty nic nie ominąłeś, mówisz?
No.
Mhm.
A co minąłem?
Dużo pieniędzy, że tak powiem.
Oj, tam pieniądze. Przeszukiwałem tutaj trochę. Jak ty tam? Jak ty tam weszłeś?
Kurwa. Nie masz instynktu eksploratora.
Nieprawda.
Kurwa.
To lepiej rusz się tu i mi pomóż.
To niby jest już zlutowane. Dobra! Już niech stracę, już niech nie luta.
Ja mam instynkt zabójcy w zamian za to.
Ja wiem.
No. E! Warsztat!
Czerwono mówisz, pokój?
A co nie?
Nie no, jest czerwono.
Napraw. Wszystko.
Oj.
Dobra.
To też sobie naprawię coś.
Ulepsz. Wszystko.
Nie no, już przesady.
Jebać biedę.
Stworzę sobie przy okazji bombę. Przyda się na pewno. Nie, ten młotek jest za słaby.
Stwórz.
O kurwa.
Nic nie mówię. Co?
Zamknij te drzwi! What the fuck, co ja narobiłem? Nie otwieraj. <laughs>
Ech! Sen.
Jestem bokserem. Jeszcze ktoś...
O. O, osiągnięcie.
Kurwa, jakie słabe bronie tu są.
<laughs> Ty czarnuchu.
Albo mi się zdaje, albo coś mu połamałem tym kastetem.
<laughs>
Czy jak ja mam stąd wyjść?
Skoczyć. Albo po schodach.
Widzę. Ja tu jeszcze ogarnę, czy tu coś jakoś się nie da. O, hajs. To se wezmę. Dobra, to już widzę, że tam do przodu poszłeś. To cię. To idę, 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 idę.
No poszłem pod prysznicę.
What's in here?
To ja idę.
<laughs> Nie, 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 czarny won. <laughs> Won.
Where are you? Eee. Dum, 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 dum. Ominąłeś dowód tożsamości. Dobie.
Serio?
Aha.
Gdzie?
A pani co tu robi w ubraniu? Rozbierać się.
Gdzie ty masz dowód, chłopie?
O, zepsuł mi się.
Tu, dobra. Nie ma główki.
Idź czarny stąd. Masz tam przyjaciół.
Gdzie? Muszę złamać na nich broń.
Tu. W szatni.
Tu? Kibelki. Gdzie jest szatnia?
Dostępne nowe osiągnięcie. Ruch ciach. Rachciach. A, rachciach. K S.
Sorry.
Hmm.
Czemu szybko? Mi się nie śpieszy.
Mi też nie.
Jest coś na dole?
No.
To?
Baton.
To ci pozwolę polecić dół. Ja pójdę górą już.
E, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
Aha! Czemu ten chuj ma nóż? No co oni są tacy się wzięcie?
Tam już byłeś?
Kurwa grubasie!
Chłop. Kto?
Ty! Miałem ich wszystkich starana wziąć.
Jestem kobietą.
Grubą!
Chciałbyś. Obcasem będę niszczył szyby.
Spadnie na dół? Nie.
Ale ja wyrzuciłem niechcący jedną.
Zamknięte, otwarte?
Zamknięte.
Zacięły się. Uważaj za tobą!
Kasa pusta. Hop, hop i hop.
To dobra, to ja wznowiłem nagrywanie. Kurwa, znowu mnie zminimalizowało.
No chodźcie, chodźcie. Rur, rurka harmonijkowa. Okej. Możemy kontynuować podróż?
Tak, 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 tak. Tu musimy nadrobić dużo czasu straconego przeze mnie oczywiście. Bo jestem jebanym czarnuchem, który traci czas na zbieranie bawełny. Łe, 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 łe.
Owszem, popieram.
Lecimy. To to za klawiatura.
Batonik. Batonik.
Hope, hope the hell he's okay. I need something for the pain. Otherwise, I ain't gonna fucking make it. Give me something.
Morfinę, omg!
Gdzie my znajdziemy morfinę?
Przecież zdążysz, kurwa, wykrwawić tam coś.
Morfina być tu.
Co mnie odpychasz, kurwa.
Kurcze! Farciarzu ty jeden, dobra. Tak się bawimy? To kopnie, to kopniak i za chwilę rączki nie będziesz miał. Nie masz już. I główki za chwilę też. Nie masz.
Bam!
What's in here?
Bam.
Stary, co tak do przodu lecisz?
A czemu by nie?
Bo tu jeszcze coś się... No dobra. Elo.
Nie, bo ja tu lutuję.
Ty?
No.
O.
Fakty mam.
No.
Widzisz, udowodniłem ci, że lutuję. O, masz wieszak. Chcesz wieszak?
<laughs>
Chcesz walczyć wieszakiem?
Nie, nie chcę nitra.
<laughs> Chodź. Tu, Zambrro.
It looks like motherfucking Polska.
Zambrro.
Co?
Daj mi tą morfinę. Czy ja mogę mu dać?
Nie, ty lepiej nie dawaj mu.
Już dałem.
O nie.
Dostań się do pomieszczenia ochrony.
Co ci zrobiłem?
Wyleczył cię grad Zambrro.
Mor... Ale czym?
Rośnie mi życie. Mam do góry, znaczy strzałeczkę. Co żeś ty mi zrobił?
Mam wrażenie, że miałem kiedyś apteczkę tutaj w ekwipunku.
<laughs>
Dobra. Ta, to będzie taka łaska dla ciebie. Ty cały czas giniesz.
Ja ci dam łaskę. Dobra.
No łaska, bo ty padasz. No chowasz się. Eee... Czy nie wiem, czy to było zbyt mądre otwieranie tych drzwi.
Wszystko jest mądre. Mam fakty. Było mądre. Mam batonik. Było mądre. Kolejny batonik. A, światło razi. Aha.
Blue screeny wszędzie.
Jak, jak to blue screen?
No zobacz sobie na monitory, które tutaj leżą.
Where?
Tu. Blue screen. Zakrywa.
Czarny ekran jest, chłopie, a nie blue screen.
Ja... Gdzie?
A gdzie ty masz komputer?
Tu.
Chłopie!
Tu. Monitor leży z blue screenem.
A tu. No bywa no. X P ki w końcu.
X P ki są dobre.
Nie.
Ja powiedz, że dziesiątkę, znaczy tfu, ósemka jest dobra.
<laughs> Nie.
No.
Siódemka lepsza.
Here is Johnny.
Kuźwa, miecz mi się zepsuł.
Miecz.
No. No tasek.
Whew. Oh, fuck. Uh, we got.
Czekaj, czekaj, ekwipunek.
I had to throw away my jacket.
Jest sierp.
Uh, there was so much blood on it.
Nie żeby coś, ale...
Co?
Nic.
Uh, I would go to the authorities, but, uh,
Co?
Ogarnę.
yeah, I am afraid no one would believe this. But a psychotic seventy-year-old woman attacked me
No ja się tak nie prościej.
Jebany!
and forced me to kill her. Whew. Uh, there, there seems to be some sort of uh, traffic accident. Uh, man, it is even more chaotic than usual out there today.
Łazienki otwieramy.
Uh, uh, excuse me, driver? Uh, any idea what's going on? I mean, wh- why are all those people...
Ty też słyszysz to nagranie?
Tak.
Uh, you know, uh, I got an idea.
Lol, za głośno jest trochę.
Why don't we, why don't we turn around?
Nie, ja akurat dobrze.
It looks like... Jesus, what the fuck? I don't know. Uh, we might be in the middle of a uh, terrorist attack here.
Ja teraz tak to sądzę, że mam za głośną grę, a za cicho siebie, ale się chyba...
Uh, people are running in panic, uh, covered, covered in blood, and it seems that...
Terrorist attack. Co to za mgła?
Oh my God.
Zambrro.
Oh my God.
Co?
Nie chciałbym narzekać.
Jesus.
Pod żadnym pozorem.
Ale co?
dwadzieścia minut.
Pierdolę! Nagrywamy dalej. Do godziny i chuj.
No.
Serio musimy kończyć?
No nie, to możemy iść dalej.
<laughs>
Ale <laughs> rendering potem będzie masakryczny dla mnie.
Dla ciebie tak, dla mnie nie.
Bo ja chciałbym, żeby to ładnie mi się wszystko zrenderowało. No już nie chcę noża, idź stąd.
To dobra, to gramy do save pointa w dół. O, jest punkt kontrolny. Kurwa, no ja pier...
<laughs> No to...
No dobrze, no.
Ale czekaj, czekaj, a dalej będzie jakiś save point szybko?
No, co ja, skąd mam wiedzieć?
Dobra, idziemy dalej.
Oj.
Stół do naprawy, chodź.
Jestem zadowolony.
Ja nic tutaj nic nie zrobię niestety.
Pay attention now. Listen.
Posłuchaj uważnie.
The hotel security system is fried. Some of the security cams are deactivated and some of the key corridors have been blocked, including the one to the parking garage. Needs to be rebooted.
Reboot.
Luckily, you can reset it manually in a server room. First, you gotta get past those bloody ciphers.
A ja mu pokradam komputery. Procesory powyjmuję.
I used to work with those poor bastards.
Biosa im wyjmę.
Jesus Christ.
Lol, otworzyłem skrzynkę jakiś.
Rebooting it isn't difficult, but it does take some time.
Ciekawe.
Follow the on-screen instructions and there shouldn't be a problem. Watch your back, though. Who knows who and what is in there.
Hmm. Ulepsz.
It's the only way. Unless you want to turn into one of those half-dead freaks.
Hmm, ty już zluciłeś te komputery, widzę. Dobra.
Co dobra.
Nic, nic.
Dobra. Też powiem dobra i wiesz, co się teraz stanie.
Tak. Trzeba się pożegnać. Nie lubię tego robić.
Czemu?
No bo to jest takie niepotrzebne.
Potrzebny, potrzebny, chłopie.
Dobra.
O, ekspert broni siecznej. Widzisz, jestem już ekspertem broni siecznej.
Dobra, no to się będziemy żegnać. Z tej strony był Zambrro i ArAregor.
Wszem.
Do dodania coś masz, ArAregor?
Nie.
Nie?
Co ja mogę dodać?
Nie wiem, na przykład, żeby lajki, łap, znaczy lajki, łapki w górę, komentarze, ewentualnie jakieś suby.
Łapy. By się przydało, owszem.
No.
<laughs>
To także zapraszam do komentowania, dawania łapek w górę, subowania. No i mieć, mieć bekę z nas, tak? Może, może być takie słowo?
Może, może, oczywiście.
Może być, dobra. Coś otworzyłem.
No.
Dobra, zamknę to. Dobra, tak.
A więc...
Siema.
Siemaneczko.